Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie kolejny film Q&A, czyli Wasze pytanie, moja odpowiedź i tutaj skorzystam z e-maila jednej z Was, którego dostałam. Myślę, że może przydać się wielu osobom i będę tak, myślę, raz na jakiś czas brała właśnie dla przykładu taki e-mail czy jedno pytanie i odpowiadała właśnie na nie, aby więcej osób na tym skorzystało. Ok, e-mail brzmi tak. Witam, mam 18 lat i od pewnego czasu mam problemy z trawieniem. Najbardziej dokuczają mi gazy, głośne jeżdżenie w brzuchu. Próbowałam odstawić mleko, słodycze albo pieczywo z nasionami, ale nic to nie dawało. Nie stosuję żadnych diet, jem różnorodne posiłki, unikam fast foodów i chemii w żywności. Bardzo dużo warzyw na przykład mam z ogródka. Niestety nie wyobrażam sobie bycia na diecie wegańskiej albo wegetariańskiej, bo mam zdanie, że raczej powinno się jeść różnorodnie i zdrowo. Byłam z tym problemem u lekarza i dostałam skierowanie na USG za miesiąc oraz probiotyk. Zauważyłam, że po jednej tabletce rano tego probiotyku jest poprawa, ale to nie wyeliminowało gazów w 100%. Nie wiem, do kogo teraz się udać, bo prawdę mówiąc to pani doktor rozłożyła ręce i powiedziała, że to może być kwestia flory bakteryjnej. Z drugiej strony, z tego co wiem, nie mogę całe życie brać probiotyków, bo mój organizm sam przestanie to produkować. Może to być jakaś nietolerancja na przykład na gluten. Z góry dziękuję za odpowiedź. Ok, zacznę od tego, że tutaj poleciłabym dokładnie udać się właśnie do lekarza, poczekać na wyniki badań, ponieważ mówię, nie zawsze lekarze doradzają dobrze, ale warto do lekarza się udać i dowiedzieć się, co nam takiego dolega, gdyż właśnie wszelkiego rodzaju badania na pewno wskażą nam po prostu, gdzie leży problem, a później możemy się sami tym zająć. Tutaj wspomniałaś, że masz poprawę właśnie po probiotyku i myślę, że może być tutaj problem z florą bakteryjną, tą złą, właściwie przerostem tej złej flory bakteryjnej. Często może być to spowodowane właśnie candidą, grzybem candida. I tutaj poleciłabym branie przez jakiś czas tego probiotyku. Nie trzeba oczywiście brać tego probiotyku do końca życia, aż poradzimy sobie właśnie z przerostem tej złej flory bakteryjnej i będzie przerost tej dobrej właśnie flory bakteryjnej i tak właśnie powinno być. Stosunek po prostu większy tej dobrej flory bakteryjnej do tej złej. Czyli jeszcze raz, ja tutaj na Twoim miejscu wzięłabym ten probiotyk na samym początku, nawet możesz go brać przez kilka miesięcy i również w tym momencie trzeba sobie poradzić jakąś dietą. Na rozwój dobrej flory bakteryjnej wpływają zwykle albo kiszonki, jogurt naturalny, również błonnik. A jeśli chodzi o Rzeczy, które pomagają się pozbyć tej złej flory bakteryjnej właśnie, które zabijają kandidę, to jest to głównie czosnek, olejek oregano i cynamon. Także fajnie właśnie wprowadzić te rzeczy do swojej diety. Ja nawet wiem, że tutaj w UK akurat są dostępne takie tabletki, które właśnie mają taki skład, chyba mają właśnie czosnek, cynamon, olejek oregano i pomagają właśnie pozbyć się tej złej flory bakteryjnej, tego przerostu tego grzyba Candida. Jeśli chodzi jeszcze o Candidę, to Candida żywi się cukrem i tutaj trzeba bardzo pamiętać, że należy najlepiej, ja bym odstawiła po prostu całkowicie cukier pod każdą postacią, jak również przetworzone węglowodany i nie jadłabym tutaj za dużo w ogóle węglowodanów, gdyż Candida właśnie żywi się cukrem. Szczególnie właśnie to wszystko, co jest przetworzone, jakieś ciastka, <laughs> wszystkiego rodzaju, jakieś białomączne rzeczy. Candida żywi się głównie cukrem i strawionymi węglami poprzez fermentację i wtedy właśnie następują gazy, także im więcej mamy po prostu tej candidy w organizmie, tym większe mogą być problemy właśnie z gazami. Na początku również można sobie pomóc enzymami trawiennymi. Ja wiem, że ja też kiedyś miałam z tym problem i brałam takie, są tabletki właśnie, enzymy, które są po prostu pomagają w trawieniu i to są zwykłe, naturalne enzymy, które na przykład tam, nie wiem, mają enzym na przykład tak jak z ananasa czy coś takiego i one po prostu pomagają w trawieniu, także warto sobie na początku też przez te kilka, na przykład 2-3 miesiące suplementować przed każdym posiłkiem, wziąć taką jedną tabletkę, która pomoże w trawieniu tych produktów. Tutaj pomocny może być również ocet jabłkowy, jak już wiele razy wspomniałam, i ocet jabłkowy również jedną, dwie łyżki rozpuścić w szklance wody, wypić 10 minut przed posiłkiem i pomaga on również w trawieniu. Proponuję również przeżuwać bardzo dokładnie jedzenie, gdyż ludzie, którzy szybko jedzą, połykają również powietrze i wtedy tworzą się właśnie gazy. Rumianek również pomaga na takie problemy właśnie żołądkowe, on troszeczkę tak ukaja, koi żołądek i również ćwiczenia. Ćwiczenia pomagają, zdecydowanie ćwiczenia pomagają właśnie w pozbyciu się gazów, także ćwiczyć jak najwięcej i myślę, że to są właśnie takie moje rady dotyczące tego problemu. Mam nadzieję, że filmik okaże się przydatny dla Ciebie, jak i również innych osób. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.